Kakao, kakao i nic się nie stało, jestem w kafeterii, więc chciałabym się napić tutaj smakowitej, gorącej czekolady. O nie, złapał mnie. Czy to jest pan nauczyciel? Zdaje się, tak, uczy matematyki. O nie, o nie, czy będą różniczki? Miejmy nadzieję, zostawcie łapencję w górę. Tutaj wasza BlueJane. I już rozpoczynamy naszą wspaniałą przygodę. I mamy koleżkę, który będzie nam chyba pomagać. Coś mi się wydaje, dobra, skaczemy, jest strzałka. <laughs> Więcej znaczą dla mnie te strzałki niż twoje rady, mój drogi kolego. Przynajmniej wiem, którędy mam się udać do szybu wentylacyjnego. No pewnie, juhu, jej, i jestem z powrotem. Tak jest, tak jest i nie ma już łez, checkpointa zaliczony. O, poziom <laughs> rozliczony. I kolejny. Jak szybko, jak szybko, jak szybko, złota rybko. No dalej, BlueJane, dalej, bo się gra doskonale. Patrzcie, co to jest za szlam zielony, pewnie jakiś trujący, obrzydliwie pachnący, a my skaczemy po tych, o nie, po tych skrzynkach. Patrzcie tylko, uważamy, żeby nie wpaść do tego szlamu zielonego. Koleżanko i kolego, obrzydlistwo, obrzydlistwo. Juhu, checkpointasy, checkpointasy dla naszej Blue Jane'asy. Przeskakujemy. Jej, jak to świeci! Cieszą się wszyscy atleci. A ja nie chcę tak świecić na zielono, co? Ja nie jestem jakąś kosmitką czy coś, żeby tak tutaj świecić. Ja jestem niebieska, niebieska, aż w oku kręci się łezka. No właśnie, omijamy to obrzydlistwo. Co to takiego? Jej, jakieś błoto chyba. Albo nie wiem, jakieś rozłożone śmieci. Obrzydliwe, obrzydliwe. Będziesz nas gonić? Miejmy nadzieję, że nie. Nie poddamy się. Albo może byłoby fajnie, jakby nas gonił pan nauczyciel, a on tylko sobie stoi i co? Tak mu przystoi, że tylko sobie stoi. Trzyma coś w łapkach, jakiś chyba młot, ale nie gonił mnie. Je, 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 tylko sobie stał. <laughs> I wzrokiem nas pożerał. Jaka dziwna ta szkoła, patrzcie tylko, co tu się stało, co tu się stało, ciele oknem wyleciało. Jej, jaki nieporządek. Moglibyście to uprzątnąć jakoś. O, bo ja się trochę boję, że to się na mnie zawali. Ale się tu BlueJane doskonali. Co my tu mamy, co my tu mamy? Biegniemy, biegniemy i już czasu nie marnujemy. Wychodzimy sobie. O, cześć koleżko. Dobra, uważamy. O nie, właśnie pociachało mnie. Co to takiego? Jakieś ostre płytki? Czy coś w tym stylu? O nie, mój drogi motylu. Przejdziemy sobie pod tym? Albo przeskoczymy nad tym? Gdzie teraz? Gdzie teraz? Bo ja nie wiem. Bo ja nie wiem. Ej, no, gdzie teraz śledzie się tutaj jedzie? No nie wiem, nie mam pojęcia, moi drodzy. Może trzeba na to wskoczyć albo co? Szukamy, szukamy wyjścia, przejścia czy cokolwiek takiego. Koleżanko i kolego. I co nie ma? Jej, tam jest chyba szyb wentylacyjny, czekajcie. Damy radę? Daliśmy radę! Daliśmy radę! Rewolucja! Rewolucja!
BlueJane ewolucja! A jakże, a jakże, to mi się podoba, mój drogi szwagrze. O, i wchodzimy, wchodzimy. Co tutaj zobaczymy? Jej, była na chwilę ciemność. To jest sala gimnastyczna? Tak mi się wydaje. No, BlueJane. Ała, to bolało! Co to takiego czarnego? Chyba gorąca smoła! Ale dziwna ta szkoła. Nie sądzicie? Gra się znakomicie. Uwielbiam takie przygody nad życie. A jakże? Checkpointasy, checkpointasy dla naszej Blue Jane'asy. O nie! Pod prądem! I jeszcze woda rozlana. Uważaj, BlueJane, żeby cię ten prąd nie poraził. To jest bardzo niebezpieczna sytuacja. O, taka tutaj rewelacja. No, uważamy, uważamy, trzymamy się od tego z dala. O tak! I co? Zaliczone. Wow! Wszystko pięknie pokończone. Jeszcze nie, jeszcze nie. Co to za las? Las! Jak fajnie chłodno w takim lesie. O, jej, strasznie wieje, strasznie wieje, aż BlueJane się chwieje. Dobra, dostałam się do kolejnego szybu wentylacyjnego. O, i gdzie teraz? Chyba nie tamtędy. Tędy, tędy, tędy. Którędy? Tędy. Wszystko wygląda tak samo. O, oj, ej, gdzie ja jestem? Pod wodą jestem. Nie widać tutaj tej wody. <laughs> Ale też nie ma żadnej przeszkody. Tak, moi drodzy, zaraz wypłyniemy, już zaraz wypłyniemy. Czy tutaj będzie jakiś basen, czy coś w tym stylu? O, tak, mój drogi motylu. Ej, czemu? Czemu mnie rozwaliło? Tak tutaj się porobiło. Skaczemy po tych dziwnych szafkach. O, i co? Zaraz będzie checkpointas. Checkpointasy, checkpointasy dla naszej Blue Jane'asy. Groźny pan nauczyciel matematyki. O nie, nie, nie poddamy się. Ale on mnie w ogóle nie goni. Stoi sobie tylko z tym młotem, ma taki dziwny wyraz twarzy i to wszystko. Mogę sobie na niego wchodzić, nic się nie dzieje, kogut pieje. <laughs> Dobra, nieważne. Mniejsza z tym, skoro nic mi nie robi, no to co, w nogi? No, dalej, dalej, BlueJane, już wystarczy pogawędki z panem nauczycielem matematyki, a teraz pora rozwiązać <laughs> problem tego labiryntu. Gdzie ja mam się udać? Co ja mam tutaj zrobić? O nie, może gdzieś tutaj stanę sobie. I co? I co? Gdzie jest jakieś przejście? Może pan nauczyciel mi powie? Mi powie, którędy mam się stąd wydostać, ale on chce, żebym ja chyba tutaj została i się uczyła, i się uczyła cały czas matematyki z tych ksiąg. O tak, moi drodzy, gdzie to przejście? Gdzie to wyjście? Może znowu jakiś szyb wentylacyjny? Będzie nam tutaj pomocny? Miejmy nadzieję. Ej, zablokowało mnie, je, zagubiłam tutaj się. I co? Nie widzę żadnego szybu wentylacyjnego. O nie, o nie, BlueJane, szybko, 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 złota rybko!
I gdzie my mamy ten szyb wentylacyjny? Nie mogę go... O! Nareszcie, nareszcie, przy pysznym agreście udało się! Je, je, je! Dzień dobry, kolego! O nie! Co tu się stało? Zawalił się tunel. I którędy ja mam teraz przejść, jeśli ten tunel jest zawalony? Tyle z mojej strony. Musimy sobie tutaj skakać. O, i tam chyba widzę jakąś przerwę, jakąś wyrwę. O tak. Udało się, je, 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 kolego, jak ty szybko <laughs> przeniknąłeś przez tą ścianę. O tak, zjemy se bitą śmietanę. Fajnie się tu skacze, fajnie się tu skacze. Czy ja jeszcze słońce kiedyś zobaczę? Tam nic nie ma, tylko ciemno. Co za ściema, tam nic nie ma. <laughs> O nie, woda skuła mnie. Co tu dzieje się? Chyba strasznie jest tutaj głęboko, a ja nie potrafię pływać. Coś mi się wydaje. Tak, moi drodzy, o, i którędy tutaj mam przejść? Tylko spójrzcie, tutaj jest jakieś przejście. O tak, żeby tylko nam się udało i wypijemy se przepyszne kakao. Jesteśmy na sali gimnastycznej, przeskakujemy przez te laserowe tyczki. <laughs> Tyczki, tyczki, jakieś ogrodniczki. Ała, to bolało, to bolało, ta mata czarna jest dla nas bardzo niebezpieczna. O nie, ale tutaj konieczna i piłki, omijamy piłki dla naszej zmyłki. O tak. I co? Checkpointas, checkpointas, cieszy się BlueJane nas, uważamy, uważamy. Lekko atletykę uprawiamy. Tak mi się coś wydaje. Uważaj, BlueJane, uważaj. O tak, nie możemy spaść na to czarne. O, czy nam się udało? Brawo, bravissimo! A teraz uważamy na te lasery. Lasery, lasery sobie omijamy. I chyba udało nam się <laughs> przedrzeć przez tą salę gimnastyczną. Gdzie teraz, mój drogi? Zapytałam się stonogi. O! Może tędy? O, i znowu szyb wentylacyjny. Już jestem nauczona, że jak nie wiadomo, gdzie się udać, to należy szukać szybu wentylacyjnego. Tak, koleżanko i kolego. No niestety, niestety to nie są kabarety. Jeszcze raz będę musiała się tu wspiąć. O nie, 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 nie poddamy się. Idziemy sobie. Powolutku, aż do skutku. No, nasza BlueJane, przeskakujesz i się nie kujesz. Nie kujesz się, nie, nie, nie. Nie poddamy tutaj się. O, a co to takiego? Czy ja widzę skórki od banana i bawimy się do rana. Niam, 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 uwielbiam banany. O nie, poślizgnęłam się. Omijamy je. BlueJane, bardzo cię proszę. Checkpointas, pan zły nauczyciel matematyki. Jaką złowrogą ma minę. Aż się boję, aż się boję. No tak, kochani, dobra, którędy teraz? Może tędy. O, i jestem w tej super kafeterii, gdzie chciałam się napić smakowitego kakao.
Ratunku, a on mnie goni! I mnie dorwał, i mnie dorwał, nie napiłam się, nie, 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 gorącej czekolady. O, a ja tak strasznie lubię, uwielbiam taką gęstą, gorącą, przepysznie pachnącą czekoladką. O, mniam, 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 co za raj. O, tak, przestał mnie gonić. Dobra, superaśnie, BlueJane naśnie. Niech mnie tutaj piorun trzaśnie. O nie, nie, boję się tutaj piorunów, ale tutaj jest piękna pogoda. Ej, zaraz. Czemu nie jestem w stanie tam przeskoczyć? I mnie cały czas rozwala? Nie, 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 nie poddamy tutaj się. Trochę to jest tutaj uciążliwe. Dlatego, moi drodzy, ja już bym chciała się tutaj z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia!